Witam Was serdecznie, moi drodzy. Jak widzicie, taki jest letni look już. Jest piękne słoneczne popołudnie, jest niedziela, niedziela piątego lipca i za tydzień równo będziemy już dobiegać do końca tej morderczej, dziwnej kampanii, kampanii prezydenckiej. Ja swoje przemyślenia, swoje to, co sobie tutaj tak poukładałam, powiem Wam jeszcze w tygodniu, jeszcze się włączę. Natomiast dzisiaj chciałam powiedzieć tylko o dwóch rzeczach. Jedna jest śmieszna i tragiczna jednocześnie, a druga jest ym, też śmieszna i też tragiczna, czyli no, <clears throat> jak sobie tak wy, wybierzecie, tak będzie. No więc obojętnie od której zacznę. Pierwsza rzecz, która mnie bardzo mnie rozśmieszyła, sprawiła, że wyda, wydaje mi się, że, że jesteśmy w jakimś przedszkolu, po prostu w piaskownicy, gdzie jest, gdzie jest Jasiu z Grzesiem i się tuką po głowach łopatkami. Chociaż oczywiście sytuacja jest, wcale nie jest wesoła, ale to w tej chwili no, zostawmy, zostawmy na inny filmik. Ja zresztą myślę, że wielu z Was już przeróżne komentarze słuchało, wysłuchało, obejrzało i macie swoje konkretne, ugruntowane poglądy, ale dzisiaj chciałam tylko powiedzieć o tym, co usłyszałam. Nie wiem, czy już do Was dotarło. Może w to niedzielne popołudnie jeszcze, jeszcze nie tak bardzo to tutaj zaskoczyło, bo na pewno jesteście w, w plenerze. No ja też zresztą byłam, to widać po mnie, ale przyszłam sobie tutaj do domu w tej chwili i no i przeczytałam, że jednak debata, debaty odbędą się, ale, ale <laughs> debaty, w której weźmie udział w każdej po prostu jeden kandydat, także będą dwie debaty z dwoma kandydatami, każdy będzie debatował sam ze sobą i będzie odpowiadał na pytania, nie wiem, czy publiczności, czy dziennikarzy. No historia jest taka naprawdę jednorazowa, jednorazowa, no jednorazowe to są te maseczki, które nam każą nosić, ale sytuacja jest wyjątkowa. No jak to w Polsce, po prostu nigdy nie może iść wszystko tak, jak powinno, więc najpierw sztab pana Trzaskowskiego z, z portalami internetowymi zaprzyjaźnionymi z nim, że tak powiem, z jego poglądami, czyli przyjaznymi mu, tam Onet, Wirtualna Polska, W T V N dwadzieścia cztery, nie pamiętam, kto jeszcze tam miał brać udział. I właśnie te, te portale zaproponowały wspólną debatę. No debata może być tylko wspólna, ale debatę zaproponowały naszym dwóm kandydatom. Oczywiście pytania mieli zadawać niezależni, <laughs> niezależni dziennikarze, no pani Olejnik. Już dobrze, zostawmy, bo nie pamiętam nawet już nazwisk, ale naprawdę bardzo, bardzo niezależni dziennikarze, no tacy tylko są w Polsce, tak?
No i na to rząd pana, rząd, na to komitet pana Dudy, oczywiście prezydenta się nie zgodził, nie zgodził się i zaproponował swoją debatę zorganizowaną przez telewizję rządową w, w miejscowości Końskie, gdzie pan Duda wygrał no, olbrzymią liczbą, liczbą głosów. Nie powiem w tej chwili, czy siedemdziesiąt procent, no w każdym razie wielkie wyróżnienie dla miejscowości Końskie. No i tam właśnie miała być debata z pytaniami publiczności. Podejrzewam, że gdyby pan Trzaskowski tam poszedł, to by został zjedzony razem ze swoimi, ze swoją fryzurką i ze swoimi kostkami i, i, i mięś, mięśniami i tak dalej, i nie zostałby, nie zostały po nim mokra plama. Natomiast także pan Trzaskowski dostał takie wezwanie, można powiedzieć nie zaproszenie, tylko wezwanie, że ozna- oznajmiamy, że pan ma przyjść, że tu się odbędzie debata i oczekujemy na odpowiedź do soboty. To jest naturalnie sztab pana Trzaskowskiego powiedział, że się nie zgodzi na to, nie przyjdzie, bo to jest, by byłoby też nie, nie niezależne, więc proponuję natomiast arenę prezydencką, gdzie w, w Lesznie, w mieście, w pięknym mieście Leszno, niedaleko Polski, po, niedaleko Polski, niedaleko Poznania. Ja jestem poznanianką z urodzenia, więc pozdrawiam też Leszno. Bardzo miłe miasto. Końskiego akurat nie znam, ale Leszno jak najbardziej. No i do Leszna i tam właśnie byłoby piętnastu dziennikarzy i piętnastu dziennikarzy również z mediów rządowych, przyjaznych panu prezydentowi, nie tylko panu Trzaskowskiemu. No i zapraszam na taką debatę prezydencką. No cóż, pan, sztab pana prezydenta Dudy się na to nie zgodził, także będziemy mieli, kochani moi, dwie debaty. W każdej z tych debat wystąpi jeden kandydat, więc no, będzie debatował sam ze sobą, będzie odpowiadał na pytania, więc zdaje się, że będzie nawet w tym samym czasie, także <laughs> ja się tak uśmiałam, naprawdę, no jak to u nas w Polsce. Także to jest taka sytuacja, no, jedyna w swoim rodzaju. Natomiast druga, druga rzecz jest ta, że pan Morawiecki odwołał oficjalnie pana, pana Wiruska. Powiedział, że już go nie ma. Jak na pewno każdy z was już słyszał to wystąpienie, też się na tym, ja się po prostu tak uśmiałam, słuchajcie. <laughs> Ja nie wiedziałam, nie wiedziałam, czy on mówi serio, czy to jest jakiś, bo, on, bo pan Morawiecki, niech pan się, panie, panie Mateuszu, nie obraża, ale pan mi przypomina cyborga po prostu. To po prostu, no, no jest pan taki, taki kołkowaty po prostu i tak to pan tak stoi. I, i, i ja myślałam, że to po prostu kogoś podstawili, ale No nie, to jednak był pan. I, no i pan właśnie Morawiecki mówił, że wirusa nie ma, tak, i będzie, i on już znikł kompletnie. Mówi, widzę, że, że nie nosicie już tutaj maseczek i dobrze, że nie nosicie, no bo przecież nie ma się czego bać, ten wirus to jest tak jak grypa, a właściwie jeszcze tak jak wiele innych chorób, no nie będziemy się na zapas bać. Także pan, zwłaszcza zaprasza pan Morawiecki seniorów, do, do urn zaprasza, tak, tak bardzo, to jest taki, no, no, chcę wierzyć, że lapsus <laughs> językowy, tak, ale zaprasza do urn wyborczych, oczywiście do urn wyborczych, jasne, że tak. Zaprasza wszystkich, nie ma się czego bać. No i też, no ja, także nie bójmy się, mówi, idźmy wszyscy tłumnie, żeby kontynuować tę słuszną linię, jaką partia nam proponuje. No i w otoczeniu seniorów to mówił, oczywiście na tych wiecach wszyscy się ściskają, strzelają se selfiki, obejmują się, kandydaci, oboje kandydaci biorą dzieci na ręce, przytulają, no coś pięknego, słuchajcie, widok przepiękny, maski tam nie uświadczę, może jedna na sto, także rzeczywiście nie ma tego wiruska, ale z jakiegoś powodu Z jakiegoś powodu y, bardzo szkodliwy jest ten wirus w sklepach, się okazało, w sklepach y, i w komunikacji miejskiej, no na pewno teraz w tramwajach, gdzie nie ma klimatyzacji, gdzie jest duszno, czterdzieści stopni, y, na pewno z wielką przyjemnością siedzieć sobie w takiej masce na twarzy. Ja się nie dziwię, to właściwie powinno się jeszcze te przyłbice założyć i tak dalej, no bo policja y, i nasz rząd wie, co robi, policja ściga, y, policja ściga. I otóż ma to takie, moim zdaniem, teraz nie będę już się śmiać, tylko powiem Wam, ma to moim zdaniem swój cel. Ja przed chwilą słyszałam, że w Sanoku sprawdzają tutaj w autobusach, w autobusach na pewno jest też bardzo przyjemnie dzisiaj w takiej pogodzie, także bardzo fajnie jest w maseczce sobie siedzieć w autobusie. Podejrzewam, że, że ludzie nie rozumieją, jak bardzo to jest potrzebne. I ci, którzy uwierzyli panu Morawieckiemu, to zdejmują te kagańce z twarzy, a niesłusznie, no bo jednak okazuje się, że w komunikacji i w sklepach wirus jest. Podejrzewam, że ma to swój cel, słuchajcie, yy, dlatego że to ten jednak z jednej strony, yy, z jednej strony jest to naganianie starszych ludzi do wyborów, yy, pójścia do wyborów, bo, bo, bo starsi ludzie są grupą, która najbardziej popiera Prawo i Sprawiedliwość, a z drugiej strony ci ludzie się najbardziej boją tego, tego wirusa i oni po prostu do wyborów poszli w małej liczbie, jak się okazało po pierwszej turze, więc trzeba ich po prostu zrobić taki spęd. Jest to zagranie, już pomijając wszystko, przestańmy się śmiać, Jest to zagranie wyjątkowo cyniczne i powiem Wam, że ja takiego, takiej porcji cynizmu to ja nie widziałam od czasu, od dziewięćdziesiątego siódmego roku, od powodzi, tej wielkiej powodzi, którą mieliśmy, kiedy pan Cimoszewicz powiedział ludziom, pamiętam jak do dzisiaj, jak stał na wałach i powiedział, że przeciwpowodziowych i powiedział, że ci ludzie, którzy potracili domy, to są sami sobie winni, bo mogli się ubezpieczyć. No i on wtedy bardzo szybko przegrał te wybory w dziewięćdziesiątym siódmym roku, wygrało A W S, ale to zresztą też była, był zlepek partii okrągłostołowych, ale to nie będę dzisiaj na ten temat mówić, zrobię jeszcze jeden filmik na ten temat, ten właśnie tej całej sytuacji naszej przedwyborczej i, i tego wyboru mniejszego zła i czy trzeba wybrać to mniejsze zło i kto jest tym mniejszym złem, to ja zrobię jeszcze filmik na ten temat. Choć było już wielu, wiele komentarzy, wiele, no mnóstwo komentatorów już po prostu zabrało głos. Jednak ja zrobię jeszcze taki film. Natomiast tutaj chciałam powiedzieć Wam, że ma to swój cel. W pewnym sensie, chociaż to jest zrobione tak, nie, wydawałoby się, że nieudolnie, ale jednak, <clears throat> jednak jest metoda w tym szaleństwie, bo yy, tak naprawdę, słuchajcie, zapominamy o tym, że choć zostały zdjęte różne obostrzenia, tak, że możemy się, to one jednak po pierwsze są, bo co to jest sto pięćdziesiąt, bo tylko na przykład można się spotykać w wysokości, czekajcie, bo mnie to te, możemy spotykać się tylko w ilości stu pięćdziesięciu osób, no to te wesela i tak dalej, czyli absolutnie nie może być jakiegoś mowy o jakimś wielkim proteście. Zresztą tak samo funkcjonuje to w innych krajach, ale no i właśnie tych masek na ulicy nie trzeba nosić i tak dalej, ciągle, ale też jest, pan Szumowski, to teraz on znikł, ale też nas straszy, że w każdej chwili mogą przywrócić te obostrzenia, jak nie będziemy się stosować i tak dalej. No ale teraz, ale, ale to wszystko nie jest, to jest tylko jak gdyby um, po prostu dzięki łasce, łaskawości rządzących jest trochę nam luzowana ta smycz i potem przykręcana. Natomiast ta, ta wciąż obowiązuje, i to jest, słuchajcie, najważniejsze, wciąż obowiązuje ustawa a epidemiologiczna z marca. Ta straszna ustawa, którą wprowadzono w nocy, ta ustawa jest i nie ma, i dopóki ona funkcjonuje, to po prostu rząd ma władzę absolutną i może zarządzać emocjami, może napuszczać jednych ludzi na drugich. Można napuszczać jednych ludzi na drugich. W tej chwili napuszczane są ekspedientki na klientów, nasyłana jest policja, sanepid biega po sklepach. To wszystko, to wszystko jest robione w taki bardzo, bardzo perfidny sposób.
I po to, żeby cały czas społeczeństwo trzymać w ryzach po prostu. I niektórym ludziom się wydaje, że właściwie to już wszystko minęło, że nie ma, ale to nieprawda, to nie zostało nic odwołane, nic. Pan Szumowski powiedział, że dopiero będzie na pytanie w, w rządowej telewizji T V P Info, na pytanie, kiedy będzie odwołana epidemia, on powiedział prosto, wtedy będzie odwołana, kiedy przez dłuższy czas nie będzie żadnych przypadków zakażenia, tak, na, na ten, na tego wirusa. Nie będzie żadnego przypadku. No i taka sytuacja jest po prostu niemożliwa. Dlaczego to jest niemożliwe? Dlatego, że no po pierwsze widzimy to w innych krajach, na przykład w Australii, w Australii, czy tam na, w Barcelonie w tej chwili, czy w Anglii przywracane są te wszystkie zamyka-, zamykania pod klucz, czyli te wszystkie lockdowny i to w jakichś takich nie są już teraz na cały kraj, tylko na jakiejś określonej grupie, w określonym, na określonym terenie, w określonym mieście. No i tutaj właśnie w ten sposób to się tak stosuje, tak, że zawsze można wykryć jakąś, w jakimś miejscu, po prostu jakiś ośrodek zakażeń i a, wy, a wyko-, wy-, wykrywa się to, robi się to w ten sposób, że się robi, jak to pan Szumowski powiedział, wymazuje się, wymazuje się duże grupy społeczne, no i te, zdając te testy, które pokazują sobie to, co chcą, po prostu to są teksty, testy pozytywnie fałszywe i zawsze się wykaże to, co się chce wykazać, także zawsze to będzie i w razie, kiedy będzie taka potrzeba, to, to można sobie taką grupę wymazać, bądź jakieś przedsiębiorstwo można wymazać, można jakąś linię, linię gospodarki wymazać, wszystko można wymazać i, <laughs> no i można wymazać tak z gardła, ale można też dosłownie wymazać, żeby po prostu jej nie było w ogóle z jakichś przedsiębiorstw. No i, i wtedy, cóż, i wtedy, wtedy mamy to, co mamy, mianowicie jakiś tam pretekst do tego, żeby jeszcze powiedzieć, że jeszcze ten wirus szaleje, tak? I w takiej jesteśmy sytuacji i musimy sobie z tego zdawać sprawę. No niektórzy, jak widzę, sprawy sobie nie zdają, bo jak słyszałam pana Morawieckiego, to nawet całują po rękach. No to pozostawiam to bez komentarza. Dobra, słuchajcie, natomiast kwestie wyborów i tego, w jaki sposób, do, co ja na ten temat myślę, moje takie przemyślenia, to zrobię jeszcze w tygodniu filmik, a tutaj tylko te dwie rzeczy chciałam Wam przekazać i to na tyle na razie. Żegnam się z Wami serdecznie. Do usłyszenia.